Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Księże biskupie, czym jest dla pasterza diecezji moment otwarcia procesu beatyfikacyjnego diecezjanek, w tym przypadku doktor Aleksandry Gabrysiak?
Tak mi się wydaje, że dla każdego biskupa otwarcie procesu o beatyfikację jest ważnym przeżyciem i ważnym wydarzeniem w jego posłudze biskupiej w konkretnej diecezji. To się nie zdarza co dzień, to się zdarza raz, czy może dwa razy w życiu. I dlatego z jakąś wielką radością, ale też jakimś poczuciem odpowiedzialności uczestniczyłem w tym wydarzeniu i je właściwie zwołałem, otwierając proces, ustanawiając trybunał, komisję historyczną, zespół teologów, wcześniej postulatorów sprawy. Ważne jest to, żeby potwierdzać heroiczność życia konkretnych osób. To nie jest tak, że wszyscy są bezreligijni, że wszyscy są obojętni religijnie, że inspiracja chrześcijańska nie ma znaczenia w naszym życiu. Bardzo wielu ludzi kieruje się na co dzień wymaganiami Ewangelii, jej wskazaniami, a niektórzy kierują się w jakiś sposób jeszcze szczególny i to trzeba zauważyć, to trzeba potwierdzić. Proces beatyfikacyjny zmierza w tym kierunku, żeby zweryfikować taką trochę ponad, można powiedzieć, normatywną chrześcijańską postawę.
Bardzo dziękuję. Bóg zapłać.
Małgorzata Prusak, przewodnicząca Stowarzyszenia Farmaceutów Katolickich i także wicepostulatorka procesu beatyfikacyjnego dr Oli Gabrysiak.
Panie doktor, czym jest ten moment, ta chwila, kiedy rozpoczyna się proces beatyfikacyjny, nabiera nowych treści, nowego rozpędu, właśnie dla środowiska medycznego, szczególnie farmaceutów?
No myślę, że to jest taki podniosły moment, szczególny, też wzruszający, jak dla wicepostulatora, który składał przysięgę. I też moment poszukiwania, bo tutaj myślę, że świętość Oli jako osoby, tutaj lekarki i takiej dużej społecznicy, no nie jest jakby tutaj kwestionowana. Chodzi o to, żeby rozeznać wolę Bożą, czy ma być takim przykładem dla całego środowiska tutaj medycznego, dla lekarzy, ale też może dla diagnostów laboratoryjnych, którzy pracują w laboratoriach, a tutaj Ola Gabrysiak była kierownikiem laboratorium i w Tczewie, i w Elblągu. Także to myślę, że dla nich też może być postać taka ciekawa.
Czy mogą się pojawić, bo tak było zapowiadane w procesie, i czy są oczekiwani jacyś nowi świadkowie, dokumenty, które mogą pomóc w procesie?
Znaczy podczas całego procesu jest badanie właśnie świętości, heroiczności cnót, jak to właśnie w praktyce wyglądało. Więc w każdym momencie można się zgłosić, można, jeżeli ktoś znał doktor Olę albo swoje własne przemyślenia, można zgłosić tutaj do Trybunału i jest to sprawa otwarta. Nie jest tak, że jest lista świadków, która na dzisiaj jest przygotowana, nie jest zamknięta, także można w każdej chwili dodać osoby, które by chciały się wypowiedzieć.
Tutaj żyła, tutaj tragicznie zmarła doktor Ola, ale była związana też z terenem diecezji pelplińskiej, Tczew, Gniew, Pelplin właściwie, więc mogą i tam być świadkowie, do nich apelujemy o zgłaszanie się.
Tak, właśnie z tego czasu, kiedy pracowała w Tczewie, nie tylko pracowała w szpitalu, ale też udzielała się w różnych miejscach. Między innymi założyła telefon zaufania, który działał na tym terenie. Także myślę, że jeszcze może są osoby, które pamiętają doktor Olę, może są osoby, którym pomagała, bo no nie tylko może z Tczewa, ale tutaj może bardziej w Elblągu już się rozwinęła ta działalność dla samotnych matek. Naprawdę dużo robiła dla tych dziewcząt i one były wtedy jeszcze młodymi dziewczynami. Może któraś jeszcze by chciała się wypowiedzieć po latach właśnie, jak ta pomoc wyglądała.
Bardzo dziękuję, szczęść Boże, pani postulator.
Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wiesława Pokropska, dyrektor Hospicjum Elbląskiego.
Czy miała pani dyrektor okazję współpracy z doktor Olą
Tak, miałam okazję współpracy po raz pierwszy w szpitalu na ulicy Żeromskiego, gdzie pracowałam na oddziale chirurgii dziecięcej w Elblągu, tak, a pani doktor była kierownikiem laboratorium, więc wtedy się spotykałyśmy.
w Elblągu?
No i kolejny raz, kiedy powstało Hospicjum Elbląskie, pracowałyśmy obie jako wolontariuszki w tym hospicjum.
Jakie wspomnienia z tego? Jaką postacią była dla pani?
No taką nietuzinkową postacią. Była widoczna w różnych środowiskach, tak. I no, w środowisku lekarskim no, też znaczącą, znaczącą postacią. A potem już jak powstał Dom Matki Samotnej, Hospicjum Elbląskie, to my na tych polach się spotykałyśmy, bo ja tu współpracując z siostrą Alicją, przychodziłam czasami do dzieci tam do domu Matki Samotnej, tak? Jak była potrzeba jakiejś konsultacji pediatrycznej czy chirurgicznej. A poza tym no, te dzieci matek samotnych również bywały na oddziale chirurgii dziecięcej. Ja byłam wtedy ordynatorem na tym oddziale i pani doktor Gabrysiakowa przychodziła z tymi matkami, tak? Tam był zakaz oglądania, znaczy zakaz wchodzenia na oddział i ja no, muszę powiedzieć, że czasami umożliwiałam, żeby te matki mogły na chwilę wejść i zobaczyć to swoje dziecko. Początkowo narażając się swojemu ordynatorowi, a potem już jak byłam ordynatorem, to oddział był otwarty i mogły wchodzić matki.
Jaką była osobowością? Jaką ją pani zapamiętała, panią doktor Gabrysiak?
Taka z charakterem kobieta, tak? Nie dała sobie w kaszę dmuchać. Pamiętam, jak ścigała moich kolegów chirurgów, kiedy na nocnych dyżurach przyjmowali pacjenta i się nie zastanawiali, czy te badania im będą potrzebne, czy nie. Kazali pobierać krew do badań i wysyłać do laboratorium, tak? A pani doktor rano ich dyscyplinowała i pytała, po co im te badania były potrzebne w nocy. Także no, taką była bardzo zasadniczą osobą.
A widzi w nią rzeczywiście pani osobę, którą można wynieść do chwały ołtarza?
To Pan Bóg wie. <laughs> Ja nie wiem. Pan Bóg wie, bo ja z tej strony ją tak bardzo nie znałam, tak? Widziałam tylko, że codziennie uczestniczyła we mszy świętej w takim małym kościółku świętego Jerzego na ulicy Bema, bo jak przechodziłam tamtędy koło południa, szłam do poradni chirurgii dziecięcej, to samochód pani doktor codziennie stał w tym miejscu, pod kościołem.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.